Czy pozwalamy Panu Bogu się zadziwić? Czy pozwalamy Panu Bogu, by nas zdumiewał, by nas zaciekawiał? Myślę, że dobrze jest, kiedy takie pytanie nam towarzyszy, nie tylko z jakiegoś szczególnego momentu, bo na przykład taka była tematyka homilii, kazania, ale byśmy do głębi przejęli się właśnie takim stawianiem sprawy. Czy Pan Bóg nieustannie nas zadziwia? Czy staje się ciągle nowym? Czy choćby tak nawiązując do dzisiejszej Ewangelii, przychodzi do mnie i mówi: cofnij się tam. Czy zauważamy w życiu, w naszym codziennym życiu, że Ewangelia ma miejsce w tej codzienności? Że oto sam Bóg mi mówi: za daleko poszedłeś, cofnij się, to nie jest twoje miejsce. Albo czy zdziwia nas to, że Pan Bóg mówi: przesiądź się wyżej, chodź tu bliżej do mnie. Bo kiedy nie dziwimy się Panem Bogiem, to tak jakbyśmy się trzymali tego jednego miejsca, o, zdobyliśmy to miejsce i teraz nikt i nic nas nie ruszy z tego miejsca. Nie wyślę w drogę, a przecież Pan Bóg nieustannie wysyła nas w drogę. Nieustannie jesteśmy jak pielgrzymi i obcy na tym świecie. Cały czas jako misjonarze, cały czas jak apostołowie, każda i każdy z nas. Niech nas Pan Bóg zadziwia. Niech daje nam do myślenia. Właśnie po to, żebyśmy mogli być tymi szczególnymi powołanymi do głoszenia Słowa Bożego. Szczególnymi. Każdy i każda z nas ma to powołanie do głoszenia Słowa Bożego na różne sposoby. Każdy w swoim miejscu. Dzisiaj takim tematem przewodnim dzisiejszej liturgii Słowa niewątpliwie jest pokora. Niewątpliwie jest pokora i to jest nam przypomniane w różnych tutaj ujęciach, w różnych momentach, różnymi sformułowaniami, jak chociażby ten: weźcie moje jarzmo na siebie, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Mamy naśladować Pana Boga w tej pokorze. Ale pokora tak naprawdę to jest odnaleźć siebie tu i teraz, takim jakim jestem, takim jakim Pan Bóg mnie widzi. Tutaj jestem teraz. Ani nie za daleko, ani nie za blisko. Właśnie tutaj mnie Pan Bóg widzi. Za chwilę być może mi powie: przyjacielu, przesiądź się wyżej. Pójdź trochę dalej, ale chcę siebie odnaleźć właśnie tutaj. Zobaczyć Ewangelię, która jest obecna w moim życiu. Ona nie jest czymś obcym gdzieś tam spoza.
Ja chcę zobaczyć ją w swoim życiu. Chcę po to, żeby móc o niej innym opowiedzieć. Na różne sposoby. Zresztą, jeśli tak dobrze przyjrzymy się naszemu życiu, właśnie w tym kontekście życia chrześcijańskiego, to myślę, że z łatwością dotrze do nas to, że cokolwiek byśmy robili, cokolwiek byśmy mówili, to jest jakieś wyznanie wiary. No bo kiedy jesteśmy pełni sprawiedliwości, tak jak to mówi nam dzisiaj to pierwsze czytanie z Księgi Syracydesa, będziemy świadczyć o naszej miłości Pana Boga. A tak zastanówmy się bardzo szybko nad takim prostym przykładem, czy jak ktoś idzie ulicą i przeklina, wyraża się wulgarnie, to o nim pomyślimy, że on kocha Pana Boga? Cokolwiek czynimy. Nie musimy czynić gestów wyraźnie religijnych. Nie musimy się przeżegnać wielkim znakiem krzyża, żeby ktoś rozpoznał w nas ludzi kochających Pana Boga. Co więcej, możemy mówić i przerzucać się takimi hasłami: Bóg jest miłością, a jedni wobec drugich żyli z nienawiścią. Jakie to będzie nasze świadectwo? Dzisiejsza liturgia słowa, ona mówi nam o pokorze, mówi nam o uniżeniu, ale wprowadza też pewien taki element właśnie do tego naszego życia zaciekawieniem Panem Bogiem, do tej praktyki życia Ewangelią. Mówi o przypowieści, o opowieści, również na różne sposoby. W tym pierwszym czytaniu serce rozumnego rozważa przypowieści. Ucho słuchacza jest pragnieniem mędrca. Chcemy słuchać dobrej nowiny, ale też chcemy o niej opowiadać innym na różne sposoby, tak jak tylko potrafimy. I Jezus nam to pokazuje. Mówi przypowieść. To jest bardzo piękna scena. Spróbujmy się jej właśnie z takimi detalami trochę przyjrzeć. Do kogo to Jezus mówi? Oto On idzie na ucztę do faryzeuszów, do swoich wrogów. Co więcej, to ta wrogość jest podkreślona przez to sformułowanie: oni go śledzili. Śledzili go, coś podstępnego, coś chcieli wykombinować, żeby go złapać na słowie. Są jego wrogami, są jego nieprzyjaciółmi. Ale on ich też chce pozyskać, on też chce im opowiedzieć o Bogu. I robi to w taki nieszablonowy sposób.
Mógłby powiedzieć, tak jak my często to czynimy, Bóg cię kocha. Ale on mówi zupełnie o czym innym, wydawałoby się. I tak jakby mówi nie o Bogu. On mówi, jak się masz zachowywać. I daje takie wskazówki, co masz robić, jak zaproszą cię na ucztę. Wydaje nam się, że to jest takie, że tak powiem, wskazanie na nasze społeczne zachowania. Masz tak się zachować, ale tak naprawdę ta Ewangelia mówi nam o tym, jakim jest Bóg. On, Jezus, opowiada nam, jaki jest Bóg. Bóg jest tym, który pociąga, który daje ci twoje miejsce. On ci mówi, to jest twoje miejsce. Za daleko zaszedłeś, za blisko poszedłeś. Ale też mówi ci, chodź, chodź, przesiądź się wyżej. Zmień to swoje miejsce, zmień to swoje nastawienie. A już takim genialnym sposobem opowiadania o Panu Bogu jest ta druga część, gdzie Bóg, Jezus mówi o tych, których mamy zapraszać na ucztę. Bo to jest wprost Ewangelia włożona w nasze życie. Właśnie Bóg jest takim. Bóg jest takim. My mamy być jak Bóg, a więc mamy właśnie zapraszać tych, którzy są w takim pierwszym, można powiedzieć, wejrzeniu niegodni tego zaproszenia, bo oni nic nie mogą zrobić. Ale właśnie Bóg jest taki. Bóg zaprasza wszystkich, którzy są ubodzy, wszystkich, którzy są ułomni, wszyscy, którzy są chromi, wszyscy, którzy są niewidomi. To Bóg jest takim. To On zaprasza. I moglibyśmy każdy dla siebie odnaleźć ten jeden szyld. Czy jestem chromy? Bo nie ruszam się, bo Bóg mnie wzywa do tego, żebym się ruszył, a ja uparcie siedzę. Nie chcę się ruszyć. Albo może jestem niewidomy, bo mówię, Bóg kocha, a nie potrafię wskazać, bo nie widzę tego, jak Bóg kocha. Choćby to, co na przykład mówi nam dzisiaj psalm. Mówi o Bogu dobrym. Dlaczego dobrym? Dlatego, że daje mieszkanie ubogiemu. Czy my potrafimy właśnie opowiadać o Panu Bogu tak trochę, trochę inaczej? Bóg jest właśnie taki i dlatego mamy być takimi. Nie dlatego, że takie są normy społeczne. Nie dlatego, że takie są normy społeczne, ale dlatego, że właśnie Bóg jest takim. Chcemy siebie odnaleźć w Ewangelii, chcemy tę Ewangelię sobie samym najpierw opowiedzieć, żeby móc ją potem opowiadać innym. Nie rezygnujmy właśnie z tej opowieści o Panu Bogu. I takim pięknym przykładem opowiadania, tego innego opowiadania o Panu Bogu jest ten jakby wtręt w dzisiejszą liturgię słowa, jakim jest ten list do Hebrajczyków. Tam nie pada nic o pokorze. I wydawałoby się nam, że trzymając się tego głównego tematu, jakim jest pokora, jakim jest uniżenie, ten fragment z listu do Hebrajczyków jest jakby takim wtrętem. Ale właśnie kiedy spojrzymy na to od tej strony drugiej, właśnie takiego opowiadania o Panu Bogu, to zobaczymy, jak to jest piękna ilustracja. Jak ten autor pięknie do Hebrajczyków, to jest ważne, właśnie ten kontekst, opowiada o Panu Bogu. Najpierw nawiązuje w tym, co mówi, nawiązuje do historii ludu wybranego, do tej całej epopei wyjścia z Egiptu, kiedy oni idą w nocy za kolumną ognia, w dzień idą za obłokiem, za kolumną światła. I on do tego nawiązuje, ale co mówi? Wy, którzy jesteście dziećmi Boga, nie przystąpiliście do tej kolumny ognia. To nie jest ten Bóg ukrywający się. To nie jest ten Bóg. I znowu mamy nawiązanie do tego momentu w Starym Testamencie, kiedy to Izraelici proszą, żeby Bóg do nich już więcej nie mówił. Mojżeszu, powiedz Panu Bogu, żeby Bóg do nas nie mówił, bo to nas przeraża. Głos Boga nas przeraża. I autor listu do Hebrajczyków nam to mówi. Nie przystąpiliście do głosu przerażenia. Ale do kogo przystąpiliście? Do góry Syjon, do czegoś wzniosłego, do świątyni, do kościoła pierworodnych, tych najbardziej umiłowanych, tych pierwszych, do wspólnoty, do duchów sprawiedliwych, które są już u celu, ci, którzy przed nami. Ale przede wszystkim jakby zamykając ten obraz przewodnictwa, to nie jest Bóg, który idzie przed nami w słupie ognia czy we mgle, ale to jest Jezus Chrystus. To jest Bóg, człowiek, który ma swoją twarz, ma swoje serce i ma do nas swoje słowo. Zauważcie, jaka piękna opowieść o Bogu, który jest inny, zwłaszcza wobec ludu wybranego, jakim są Hebrajczycy. Czy nas nie stać na taką opowieść? Ktoś powie, no ale to jest Pismo Święte, to jest słowo natchnione, to Duch Święty natchnął autora listu do Hebrajczyków. No oczywiście, natchnął, a nas nie? Kto z was nie ma chrztu?
A jestem przekonany, że zdecydowana większość z was jest również obdarzona sakramentem bierzmowania. To jest właśnie jeden, drugi dar Ducha Świętego. Duch Święty spoczywa na nas. Czy nas nie stać na to, żeby opowiadać inaczej o Panu Bogu? Mamy się uniżać. I kiedy czytamy dzisiejsze słowo właśnie w tym kontekście opowieści o Panu Bogu, to może byłoby dobrze się uniżyć. Z racji na swoje obowiązki wymyśliłem sobie taką ankietę. I tam umieściłem takie 4 pytania. Pytania są bardzo podobne. Moglibyśmy je zamknąć pod takim głównym hasłem: opowiedz mi o swoim powołaniu. Zachęcam, żebyście taki eksperyment wobec samych siebie zrobili też. Opowiedz mi o swoim powołaniu. Macie powołanie, czyli to spotkanie wasze z Bogiem. Przyjmijmy, że waszym powołaniem wszystkich, jak tu jesteście, jest powołanie do życia w małżeństwie i w rodzinie. A więc jeśli mówimy o powołaniu, to nie chodzi tylko o to, że znaleźliśmy tą drugą połówkę. Bo tu na razie jesteśmy wtedy na tym poziomie socjalnym, społecznym. Chcemy znaleźć powołania, więc chcemy zobaczyć, jak do was dwojga przyszedł Pan Bóg. To jest powołanie, że przychodzi Pan Bóg. I teraz opowiedz mi o swoim powołaniu, to jest pytanie, opowiedz mi o tym, jak przyszedł do ciebie Pan Bóg i pokazał ci ten skarb życia małżeńskiego, życia rodzinnego. Opowiedz mi o tym. No ale żeby nie było tak łatwo, to zrobiłem 4 pytania. Powiedz mi najpierw o swoim powołaniu, tak jakbyś to powiedziała swoim rodzicom. Pomyślcie o swoich rodzicach, żyjących czy zmarłych. I teraz chcecie im opowiedzieć o tym skarbie, jaki wam Pan Bóg podarował. Właśnie nie tylko zostać, o jaki to jest piękny synek, albo jaka to jest piękna dziewczyna. Nie poruszamy się tylko na tej płaszczyźnie ludzkiej, przyziemnej, ale chcemy zobaczyć ten Boży skarb. No to Bóg dał mi tę osobę i o Bogu chcę opowiedzieć. A teraz spróbujcie to samo powiedzieć swoim sąsiadom, zza płotu, takim, jakim ich dzisiaj macie. Chcecie im opowiedzieć o skarbie życia z Bogiem w rodzinie, w małżeństwie. Jakim byście to opowiedzieli? A teraz spróbujcie to samo przedstawić sobie siebie samych, mówiących to do młodzieży, do dzieci.
I to czwarte pytanie, chyba najtrudniejsze, spróbujcie o tym opowiedzieć ludziom, o których wiecie, że są niewierzącymi, którzy nie wierzą w Pana Boga. Opowiedzieć o swoim powołaniu, o skarbie, jakim jest Bóg wchodzący w to życie małżeńskie, rodzinne, o Bogu, człowiekowi, który nie wierzy w Boga. Jak to powiedzieć? Zdarzają się takie osoby, które na te cztery pytania odpowiadają właśnie tak bardzo szablonowo, hasłowo: Bóg jest miłością. Powiedziałbym, powiedziałabym, że Bóg jest miłością. Tak naprawdę to jest nic nie powiedzieć. To jest samemu nie rozumieć, kim jest Bóg. Nie wiedzieć, kim jest Bóg. Nie poznać tego skarbu, jaki Bóg mi dał. W tym kontekście rodziny, w waszym przypadku, czy w naszym przypadku ten skarb kapłaństwa. Opowiedzieć o Bogu inaczej, ale właśnie uniżyć się do tego poziomu, który ma nasz rozmówca. Nie teraz ja cię będę pouczał, jaki ten Pan Bóg jest, bo On jest dobry, On jest miłosierny, On jest sprawiedliwy, podczas gdy ja sam ani nie wiem, o co chodzi w tej sprawiedliwości, ani nie wiem, o co chodzi Panu Bogu w tym miłosierdziu, ani w tej dobroci czy miłości. Chcę to opowiadać dzieciom. Właśnie uniżyć się do poziomu dziecka, uniżyć się do poziomu mojego sąsiada, uniżyć się do poziomu moich rodziców, uniżyć się właśnie do tego poziomu tego, który stoi przede mną, żeby móc mu opowiedzieć o skarbie, o czymś pięknym, tak żeby on to zrozumiał, żeby on to przyjął, żeby on się poczuł zachęcony, zaproszony do tego, by zaciekawić się Panem Bogiem, żeby wprowadzić go na próg, bo to jest tylko wprowadzanie na próg. On teraz będzie musiał sam pójść, właśnie w takim zaciekawieniu zadawać sobie te pytania, czy Bóg mnie jeszcze interesuje? A jaki ten Bóg jest? A co to znaczy, że Bóg jest miłością? Amen.